Cześć. Dzisiaj taki krótki materialik motywujący. Strasznie, ale to strasznie mi się dzisiaj nie chciało. Po prostu tragedia senna. Ale tak jak zawsze mówię, nie ma co. Po prostu trzeba się przemóc, trzeba wstać, a reszta już sama pójdzie. Tak jak wczoraj, tędy nie dało się biec. Widzicie po prawej stronie? To jest ścieżka rowerowa nieodśnieżona, a tutaj gdzie ja biegnę jest odśnieżona elegancko piesza. Dlatego nigdy nie wiemy, co nam los da. Mi dał odśnieżoną ścieżkę. Mogę biec w butach do asfaltu. Wczoraj biegłem w butach trailowych. Zrobiłem siedem kilometrów, a się umęczyłem, jakbym półmaraton przebiegł. Do tego los chciał i dał mi śnieg. A jak wiecie, ja uwielbiam biegać podczas śniegu. Nie pada jakoś dużo, ale się może rozkręci. Dlatego nie ma co siedzieć w domu, bo naprawdę trening trzeba zrobić. Sam się nie zrobi. A z takiego siedzenia to wiecie, są zaległości i brzuch rośnie. Jaki plan dzisiaj? No plan prosty. Wczoraj miałem do zrobienia siedem kilometrów. Dzisiaj tak samo siedem. A w sobotę bodajże dwadzieścia i chyba w niedzielę sześć albo siedem. Na dworzu bardzo fajnie jest, bo jest minus jeden stopień. Wczoraj było zero i ta, ten śnieg zalegający zrobił się taką breją. Po prostu jakbym nad morzem biegł w piasku. Minus jeden to nawet się ubrałem cieniej. To znaczy może jakbym biegł na dwadzieścia, to jednak jest trochę przystanków po mieście, światła, nie światła, to człowiek się może wychłodzić. Natomiast taka siódemeczka to chwila, moment i się w domu jest. No, drugi dzień biegania, ale widzę, że jednak organizm przyzwyczaja się, bo w ogóle nie czuję, jakbym wczoraj biegł. Chociaż tak jak mówię, zmęczyłem się strasznie.
Jeszcze czterysta metrów. Będę miał dwa i pół kilometra. Wrócę do pętelki. Piąteczka. A dwójka to tam gdzieś dookoła się <laughs> zrobi. Aż sobie westchnąłem pomiędzy nagraniami. Tak ja kurczę lubię biegać. <laughs> Naprawdę kurczę lubię biegać. Jeżeli wy lubicie, to tak jak powiedziałem, nie śpijcie, <laughs> jak wam się chce spać, tylko wyjdźcie. Od razu się rozruszacie. No zobaczcie, zobaczcie, po moim humorze jest super. Wiecie, u mnie to jeszcze jest dodatkowa motywacja, taka, że jak odpuszczę te dni z treningu, który mam zaplanowany na pół roku, no to niestety odczuję w lipcu na zawodach sto dziesięć kilometrów. No jednak, no jednak trzeba mieć wybiegane kilometry w nogach, żeby zrobić setkę. No chyba że ktoś się urodził z takimi umiejętnościami, że bez treningu biega, no to, <laughs> no to super. Ale przygotowanie to jest podstawa. Ostatnie dwieście pięćdziesiąt metrów i siódemeczka zrobiona w czasie trzydzieści osiem minut, czyli bardzo spokojniutko. Super weszło. W ogóle nie czuję, jakbym wczoraj biegał, ale to przez to, że biegnę w moich Bostonach jedenastkach, które są genialne do asfaltu. No i jest odśnieżone. Do następnego treningu i pamiętajcie, trzeba wychodzić biegać. Hejka.